Minęła 16, to oznacza, że w TVN24 czas na fakty po południu. Diana Rudnik, witam Państwa i zapraszam. Najważniejsze tematy w skrócie to na początek. Czwarta fala prze do szczytu i przekracza kolejne bariery. Blisko 25 tysięcy nowych przypadków dziś. Niewiele, ale znowu więcej niż wczoraj. I nie od wczoraj. Jak mantra wraca pytanie, dlaczego rząd nie stawia pandemii żadnych proceduralnych tam. Działająca przy premierze Rada Medyczna jest praktycznie bezradna, bo lekarze mają gotowe rekomendacje konkretnych obostrzeń dla osób niezaszczepionych, ale politycy są na nie głusi. Poddajemy się dyktaturze niezaszczepionej mniejszości, mówią wprost i bez ogródek eksperci. Opozycja dorzuca, rząd skapitulował w tej kwestii, a rząd twardo stoi na stanowisku bez restrykcji, bez niepokojów. Ewa Koziak. Byli skazani na dożywocie i dostali szansę na nowe życie. Angielski sąd uniewinnił dwóch Polaków, którzy odsiadywali wyrok za zabójstwo kolegi. Zabójstwo, którego nie popełnili. A do tego diametralnego zwrotu w sprawie przyczynili się dziennikarze Superwizjera. Tomasz Pupiec. I takie były fakty po południu w czwartek. Ja pięknie dziękuję. Za chwilę w TVN24 Andrzej Morozowski i jego goście w programie Tak jest. Dobrego, ciekawego wieczoru życzymy i do zobaczenia.